Drodzy zebrani, żegnamy wspaniałego sportowca, legendarnego polskiego pięściarza, trzykrotnego mistrza Europy i brązowego medalistę Igrzysk Olimpijskich w Rzymie.
W imieniu przewodniczącego Rady Miasta, pana Tomasza Boguckiego, prezydenta miasta, pana Wojciecha Lubarskiego i swoim własnym mam honor i zaszczyt wygłosić laudację życia i dzieła świętej pamięci Leszka Drogosza.
Niedawno pożegnaliśmy trzynastego lipca jednego z najwybitniejszych pięściarzy, dwukrotnego mistrza olimpijskiego Jerzego Kuleja. Jeszcze wcześniej Tadeusza Wal- Walaska, trochę wcześniej Kazimierza Paździora, Artura Olecha, Słowakiewicza. I myślę tak, że Feliks Stamm tam w niebie tworzy drużynę marzeń, ściąga do siebie tych najlepszych.
Tobie, Leszku, rzucę do urny takie małe rękawiczki. Przepraszam. Takie złote rękawiczki. W miniaturze złote. Może ci się przydadzą tam. Może, jak powiedział mój przedmówca, zrobisz tam drużynę marzeń. Może odrodzi się polski boks.
Byłeś nie tylko największym sportowcem tej ziemi kieleckiej dwudziestego wieku. W moim pojęciu uważam, że byłeś jednym z trzech najważniejszych ludzi Kielecczyzny dwudziestego wieku obok Henryka Sienkiewicza i Stefana Żeromskiego.
Ty, drogi tato, teściu, przyjacielu, byłeś prawdziwym mistrzem, który nie dał się nigdy i nigdzie ani trafić, odchodzić z tego świata w chwale zwycięstw prawdziwego, prawdziwego mistrza.